Dobry wieczór. Gratuluję przede wszystkim zawodnikom. Myślę, że zrobiliśmy kolejny krok do celu, ale musimy sobie zdawać sprawę, że jeszcze nie wszystko jest rozstrzygnięte i tą czujność musimy zachować do samego końca. Zostały jeszcze dwie kolejki. Natomiast co ważne, ważne zwycięstwo, na pewno ważne 3 punkty. Ważne, że nie straciliśmy bramki. Jedyny taki minus tego meczu to kontuzja Michała Masłowskiego i czekamy na diagnozę, zobaczymy, co się będzie z nim działo. Natomiast no cóż, cieszymy się, ale od wtorku przygotowujemy się do meczu z Łęczną. Myślę, że to też będzie dla nas bardzo ważny mecz. Dziękuję.